Dzień dobry. Nazywam się Adam Krętowski i w nowej kadencji będę pełnił funkcję prorektora do spraw medycyny cyfrowej i badań klinicznych. Dotychczas byłem rektorem Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku i praca na rzecz naszej uczelni to moja pasja. W nowej kadencji będę pomagał we wdrażaniu metod medycyny cyfrowej oraz rozwoju komercyjnych i niekomercyjnych badań klinicznych. Wykorzystując nowoczesne metody sztucznej inteligencji, możemy skuteczniej diagnozować i lepiej leczyć naszych pacjentów. Przy pomocy opracowywanych algorytmów i sieci neuronowych chcemy skracać nasz czas pracy, spowodować, że będziemy mieli mniej pracy. Dzięki temu możemy wykorzystać ten czas na nasze pasje, marzenia czy zainteresowania. Zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie do współpracy.